Witam Was serdecznie, Michał Miłowski. Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego kwietnia, a ja zaczynam mój kolejny szalony pomysł, czyli przejazd z Poznania, dokładnie z Komornik, nad Bałtyk do miejscowości Lubiatowo, które jest na wschód od miejscowości Łeba i tam mam zamiar zamoczyć jutro nóżki. Do przejechania mam trzysta trzydzieści siedem kilometrów. Yy, rozkładam to na dwa dni. Dzisiaj chcę przejechać około dwieście, dwieście dwadzieścia, a jutro około sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, ma nie padać deszcz, jednak jest zimno. cztery stopnie, co mnie troszeczkę zaskoczyło, bo będę spał w hamaku. I tutaj na przodzie mamy oczywiście mój uchwycik do telefonu czy Garmina, lampkę przednią, Garmina, litr wody. Z przodu przymocowane jest w takim <clears throat> worku cały mój nocleg, czyli hamak, śpiwór i materac oraz tarp. Jak będzie potrzebny, to sobie rozłożymy jeszcze tarpa. Tutaj mam przekąski na drogę, słodkie, wytrawne, licznik, telefon oczywiście. O, tu jeszcze są przekąski. Tutaj mam spakowane trochę ciuchów na zmianę, bo jutro tam dojadę, będzie tam ze mną żona, także już wracam, e, samochodem po, po urlopie. Oczywiście apteczka, o czym zawsze Wam przypominam. W środku też mam mój kubeczek, mam kuchenkę i tutaj też mnóstwo różnych pierdół. Aha, filtr do wody. Lecimy, wybiła właśnie ósma, więc startujemy. Ale nie jest za ciepło. Kurde, Garmin mi pokazuje osiem stopni, a termometr na tarasie cztery. Dodając do tego szron, który widziałem, jak wstałem o siódmej rano, uważam, że raczej mój termometr na tarasie pokazuje więcej prawdy. No i za mną pierwsze awaryjne hamowanie i powiem wam, nie wyszło to za dobrze. Nie wyszło to za dobrze. Pani mi targnęła. Ech, oczywiście nic się nie stało nikomu, ale kurde, czuję się, jakbym jechał normalnie ciężarówką z węglem. To jest, patrzcie, fenomen miasta Poznań. Mamy centrum handlowe Pestka, tutaj, które powstało jako pierwsze, a potem zaraz obok powstało trzy razy takie duże Poznań Plaza. I taka sama sytuacja jest na poznańskich Ratajach, gdzie jest Galeria Malta obok Poznani. Nie aż tak blisko, ale jedna obok drugiej. No, poznańskie piątkowo i pomału wydostaje się z Poznania.
Campus Morasko. Można powiedzieć, że zaczynamy tę przygodę. O, dokładnie dwudziesty kilometr za mną i wjeżdżam w końcu w takie klimaty, jak ja lubię. Takie, jak się spodziewam na Wanoga Gravel dwa tysiące dwadzieścia trzy. Mam nadzieję, że nie będzie lało. Będzie tak słonecznie jak dzisiaj. Ale cóż, jak będzie, tak będzie. Trzeba będzie swoje przejechać, czyli sześćset kilometrów. Dlatego dzisiejszy wyjazd jest takim naprawdę sprawdzianem e, tutaj noclegu, odległości, e, dzień po dniu większego dystansu, e, po takim spaniu właśnie na dziko w hamaku. No i żeby sprawdzić przede wszystkim też rower, no i cały ekwipunek. Zobaczymy w ogóle, jak moja kondycja. Czy uda dzisiaj się przejechać te w takim terenie dwieście kilometrów, bo jak ostatnio oglądaliście, to na pewno widzieliście, że jechałem drogami to dwieście kilometrów asfaltowymi. I dzień mi się skończył na dwusetnym kilometrze. Więc tutaj nie chciałbym rozbijać biwaku po ciemku, bo będę to robił z hamakiem pierwszy raz na nieznanym terenie, gdzieś na Kaszubach. Więc muszę się rozbić najpóźniej, znaleźć miejsce o godzinie dwudziestej, żeby jeszcze te pół godziny mieć względnie jasno, aby rozłożyć obóz. Oj, czeka mnie faktycznie przejazd M T B. <laughs> Ale na Wanodze nie będzie na pewno taryfy ulgowej, więc wolę być przygotowany na, na najgorsze, a nie na najlepsze. Godzina dziewiąta trzydzieści, zaczyna się robić ciepełko, słoneczko sprzyja i no będę musiał pomyśleć, żeby się zacząć rozbierać. No, jesteśmy w miejscowości Biedrusko, które są takimi wielkimi koszarami wojskowymi. Tutaj mamy po lewej poligon, o, już widać jakiś sprzęt wojskowy, a po prawej tutaj są koszary. Widać jakiś żołnierze, jak sobie biegają. O, patrzcie, tutaj jakieś rosomaki, czy co to jest.
Jesteśmy przy samej Murowanej Goślinie, a może nawet Murowanej Goślinie już jesteśmy. Eee, zrobiło się ciepełko, zdjąłem sobie kurteczkę. A gmina Murowana Goślina, nie wiem, pewnie kojarzycie, ma tutaj fantastycznego burmistrza, albo miała, który był taką dość medialną osobą w pewnym momencie i też na internetach występował, bo coś tam z sekretarką, jakieś narkotyki, nie wiem, czy ona mu dała tabletkę gwałtu, pewnie jakieś tam pomówienia. W każdym, w każdym razie niezły, niezły kozak z tego gościa i dość śmiesznie to wszystko tu wypadło, także Murowana Goślina najadła się moim zdaniem nieźle wstydu. A na pierwszy ogień pójdzie, pójdą liofilizowane owoce, truskawki, ananasy, banany. Naprawdę jest to smaczne, już kilka razy to jadłem. I zobaczcie, jaka ścieżka. No, latem to będzie nieprzejezdne. Jak tu porosną te pokrzywy, to nie będzie opcji. Tak, tylko trasy M T B. Czasami są trudniejsze, ale no dają takie fantastyczne widoki, ścieżki, których nie, nie da się po prostu doświadczyć na większości asfaltowych dróg. To jest muzyka. Pięknie tutaj jest. O, warto zaznaczyć, że tutaj na czterdziestym piątym kilometrze zrobiły nam się szuterki właśnie takie klasy premium. Można pogonić. Słuchajcie, wchodzi druga przekąska. Krakersy ryżowe. Tak to wygląda. Do kupienia na sklepie Arpol. Kuźwa, ja jestem normalnie chodzącą reklamówką tej firmy. A oni mi nic za to nie płacą. No ale mają dobre produkty, więc będę to reklamował. No, a fajnie to wygląda, fajnie smakuje i jest niedrogie. Nie pamiętam ile. trzy złote? dwa pięćdziesiąt? Super przekąska. Kurde, ja nie wiem czemu dzisiaj mam taki dobry humor. Może przez to, że jest taka ładna pogoda. Może przez to, że są takie piękne widoki. A może przez to, że jadę właśnie na Bałtyk.
A może przez to, że właśnie mi się cytrynówka skończyła domowej roboty, na którą mój brat mówi mocz szatana. Nie no, oczywiście <laughs> żartuję. To jest izotonik. Nie polecam takich pomysłów, czyli alkohol w trakcie jazdy na rowerze, nawet jak jedziecie przez las. A ja, słuchajcie, jestem już na pięćdziesiątym kilometrze. Jadę stamtąd. Pięknie tutaj jest, piękna polana. Ale zobaczcie, gdzie mnie komoot kieruje. Tam. Tam za tą linią drzew jest jezioro. <laughs> Zobaczymy, jedziemy. Coś tu jechało, jakiś traktor. No i słuchajcie, dojechałem do tej linii drzew. Właśnie w nią, w nią wjechałem i jestem nad jakimś jeziorem. Zaraz oblukamy, co to jest za jeziorko. Zobaczcie, tak to wygląda na mapce. W ten sposób. No i mam przejechane pięćdziesiąt siedem kilometrów, dwieście dziewięćdziesiąt jeden do celu. Po prawej jest to jezioro. Spodnie spadły. Jestem teraz już na krótko. I według Google'a mamy dwanaście stopni, a według Garmina szesnaście. Kolejna przekąska. Tym razem nie o Tarpolu. Beef bar, czyli będzie taki kawał suszonej wołowiny. Mam nadzieję, że będzie smaczna. Bardzo dobra. Smaczne to, ale ma mało kalorii. sześćdziesiąt pięć kilokalorii tylko. No i dotarłem na rynek w Rogoźnie. I mamy tu piękny pomnik Przemysła drugiego, który nadał właśnie Rogoźnu prawa miejskie w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku. A z tego, co ja dobrze kojarzę, to Przemysł jest pochowany w poznańskiej katedrze. Chyba raczej na pewno. Tak mamy miejscowość Laskowo, bo wioskę raczej chyba. I to mamy kilometr, który? siedemdziesiąty można powiedzieć. Za parę metrów będzie siedemdziesiąty kilometr. No i nie nad jeziorkiem, ale tutaj pod Ochotniczą Strażą Pożarną. Tu mam jeszcze spożywczy, takie ładne ławki, słoneczko, więc tutaj sobie zjemy yy, nasz obiadek. To słuchajcie, mam tak, płatki kukurydziane z mlekiem i owocami, to mam na śniadanie na jutro. O, i to chciałem wyjąć. No i zobaczcie, tak to wygląda. Typowy liofilizat. I mamy schab z ziemniakami w sosie z zielonym pieprzem. Zalewam dwieście dziewięćdziesiąt jeden mililitrów, mieszam, czekam dziewięć minut, odrywam tutaj tą końcówę jeszcze i zjadamy to, co jest w środku. Zaraz Wam powiem, czy to było smaczne, czy nie. Podobno to są bardzo dobre te racje, nie są tanie i kaloryczność ich to trzysta trzydzieści kalorii. Woda za chwilę będzie gotowa.
Danie mi się już zrobiło. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest mięsko, jest ziemniaczek, jest ten pieprz nawet tutaj obiecany. Tak to wygląda. Teraz test smaku. I pyszne, pyszne, ciepłe, pyszne, syte i pożywne.
No powiem wam, że kurde, no zaczynają się drobne schody. No nie, nie, że mnie odcina, czy jakieś przedbombie, czy coś. Ale kurde, wiem, że ostatnio jechałem te dwieście kilometrów i o tej godzinie to już miałem nawinięte ze sto dwadzieścia albo sto trzydzieści. Bo mamy równo godzinę piętnastą. I mamy Noteć, sto piąty kilometr mojej podróży. Powiat pilski. I gdzieś jesteśmy właśnie między Piłą a Bydgoszczą tak naprawdę. Ja wyjeżdżam z Łobżenicy, sto trzydziesty kilometr. I jest siedemnasta trzydzieści, zostało mi jeszcze tak naprawdę no dwie i pół godziny jazdy. I zobaczymy, co się uda zrobić. Ale jakby nie wygląda to najciekawiej. No ale zobaczymy. A będziemy musieli chyba jechać po ciemku. Jeszcze to przemyślę.
No i teraz to już tylko lasy, do końca dnia lasy. Z tego, co widziałem na mapie.
Zobaczcie, jak pięknie. Dolina Łobżonki. Dlatego nie chciałbym jechać wieczorem, żeby właśnie nie przegapić takich fajnych krajobrazów, takich fajnych widoczków. No ale zbyt mało przejechałem. Zbyt leniwie to poszło, za dużo nagrywania, za dużo gadania, kombinowania. No i tak wyszło jak wyszło. No ale cóż, jutro nadrobimy w takim razie.
Poszedł! Poszedł!
Mało co już by dostał z gazu. Mam przygotowany, <laughs> ale skubany. Długo mnie gonił. Ale nie dobiegał do nogi. Biegł przy rowerze. Dlatego nie dostał z gazu. Kolejne, patrzcie tu. Huh. sto czterdziesty piąty kilometr. Miejscowość Sypniewo. I słoneczko pomału już zaczyna nam się chować, zobaczcie. A ja mam w planach dokręcić jeszcze dwadzieścia kilometrów. Czyli będę miał sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt parę, zależy gdzie znajdę miejsce na, e, zrobienie sobie obozowiska. Dzikiego oczywiście, w jakimś ustronnym miejscu, tak żeby mnie nie było widać. No i wjechałem do rezerwatu przyrody na sto sześćdziesiątym kilometrze.
Rezerwat przyrody dębów krajeńskich. No jest tu parę tych dębów. Zrobiła nam się dziewiętnasta trzydzieści cztery. sto sześćdziesiąt nawinięte. No jeszcze bym chciał na pewno wyjechać z tego rezerwatu przyrody, no bo tu nie będę spał. Ale słońce zaszło i już naprawdę temperatura spada. Dość poważnie. No na ognisko na pewno nie mam szansy, bo tu widzę, że wszędzie są lasy. Myślę, że nad jakieś jezioro mi się uda dojechać, gdzie będę mógł wykorzystać jakieś stanowisko wędkarskie nad samą wodą, rozbić sobie obóz, zrobić sobie jakieś małe ognisko. No ale w lesie nie będę palił ogniska. Garmin odwala, to widzicie teraz znowuż coś tworzy, twierdzi, że obliczenie trasy będzie zbyt długie i on nie będzie obliczał tej trasy. To jest zarąbista akcja. A ten tu pokazuje, że przejechałem sto czterdzieści trzy kilometry. Z uporem maniaka od pół godziny. Zobaczcie, jak pięknie. Wow. Tu gdzieś śpimy. No słuchajcie, to kończę. Jestem przy rzece Kamionce, znaczy ona tam płynie. Wykładamy obóz, rozkładamy hamak i idziemy w kimę.
No dobra, tak wygląda mój obóz. Nie rozkładam tarpa, bo ma nie padać. Raczej na sto procent. Oczywiście mam tutaj hamak z moskitierą i z materacem i ze śpiworem, który mi się już rozprężył. Risotto, kurczak z ryżem i warzywami, bezglutenowy. Tego kurczaka tu za dużo nie ma. Natomiast tam było tego, tej wieprzowiny było od cholery. Aż mi powłaziła w zęby i miałem z tym problem. Trzymajcie kciuki za moją pierwszą nockę w hamaku. Bo testowałem ten hamak, ale przy domu. A pierwszy raz mam zamiar spać w hamaku. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ile mi się uda pospać w tym hamaku. Mam nadzieję, że się wyśpię w tym hamaku, rano wstanę i będę mógł jechać, a nie, że yy, za dwie godziny wstanę, bo coś mnie będzie bolało albo nie będę mógł spać w nim.
No. Za pięć minut szósta rano. Podsumowanie nocy. osiem godzin przesiedziałem w tym hamaku. Cichutko, spokojnie. Materac mi się wysunął w jakiś czarodziejski sposób i po prostu wyleciał. Robię sobie herbatę, robię sobie musli i lecę dalej na trasę. I ruszamy w dalszą drogę. sto siedemdziesiąt osiem mam do przejechania dzisiaj. Mam nadzieję, że pójdzie to w miarę sprawnie, bo jeszcze zaczyna troszkę padać. Ale najgorsze, że nie spodziewałem się, że tak długo będę się grzebał z tym wszystkim, bo zeszła mi równa godzina na spakowanie całego mandżuru, zjedzenie śniadania, przebranie się i przygotowanie do wyjazdu. Także godzina sporo, sporo. Trzeba nad tym popracować.
No, muszę się teraz wydostać tutaj z miejsca, w którym się skitrałem. Tu mamy tą rzeczkę Kamionkę po prawej. Nie, spało się tu naprawdę fajnie. Przyjemnie było. Rzeczka elegancka, czysta. No i niestety pokropuję. Ale widoczki piękne. No i dojechałem do województwa pomorskiego. Przed chwilą przekroczyłem granicę województw. A gorsza informacja jest taka, że nie mam w ogóle totalnie prądu. I mamy miejscowość Chojnice. Będę niewiele nagrywał, bo nie mam baterii.
Pomału przebija się słoneczko. Ja mam do celu jeszcze sto trzydzieści pięć kilometrów i będę dzisiaj cały dzień walczył z brakiem prądu, bo GoPro też już nie mam. Końcówę.
No i mamy Zaborski Park Krajobrazowy. Słońce wstaje, morale powstaje.
Ale zobaczcie, nie czuję się tu bezpiecznie. Nie ma barierek. Boję się, że wpadnę w pole albo do rowu. Powinny być barierki. Gdzie są barierki?
Hot dog, ładowanie telefonu i jeszcze powerbanka, bo niestety, tak jak już wspominałem, wszystko mi wysiadło. Jeszcze tylko mi zapaso-, zapasowe lampki zostały z prądem. W GoPro już prawie też nie ma prądu, ale tu posiedzę trochę dłużej i podładuję sobie wszystko.
Dobra, zostało mi równo sto kilometrów. Dzisiaj będę odliczał w drugą stronę do celu, ale niestety musiałem zmodyfikować swoje plany i nie będę jechał trasą M T B przez Kaszuby. Niestety musiałem to zmodyfikować z dwóch powodów. Pierwsze to się przyznaję, mógłbym czasami nie dać rady, a jakbym dał, to bym dojechał chyba po nocy, bo tu są naprawdę niezłe górki i tego nie przewidziałem. A druga rzecz, że nie mam powerbanka, nie mam prądu i muszę stawać na stacjach i co jakiś czas, już drugi raz dzisiaj ładowałem telefon, bo nie mam prądu już w niczym, zawiódł mnie powerbank. Także jedziemy, jedziemy. Morale po ostatnim hot dogu wzrosło i tylko szkoda, że takimi ulicami tu i taki ruch jest okropny, ale jeszcze liczę na to, że jakoś mnie poprowadzi lepszymi ścieżkami. O, i tu już się zaczynają prawdziwe Kaszuby. Jeziora. Z prawej, z lewej. Lasy, jeziora. Pięknie, pięknie. Kaszuby są cudowne. Jak nie byliście, to koniecznie polecam. Polecam nie tylko na rower. Oj, trochę odpoczynku od tej ulicy i samochodów. Zobaczymy na jak długo. Oby na jak najdłużej. Ale tu już się zbliżam do cywilizacji niestety. Oj, te kaszubskie płyty. <laughs> No kurde, tylko tutaj jest tego tyle. Jak ostatnio jechałem Shooter Master, to też było pełno tych płyt z dziurkami betonowych. Ale ja je lubię, one są gładkie. O. Lepsze to niż piach albo błoto.
Dotarłem do miejscowości Lipusz, na Kaszubach oczywiście, i zostało mi dziewięćdziesiąt dwa kilometry do mety, do moczenia nóżek w Bałtyku. Jak to tutaj wygląda? Taki piękny, zabytkowy budynek tutaj jest.
Taka spokojniejsza droga, więc podzielę się z wami swoim spostrzeżeniem co do noclegu w hamaku eee, i połączenia hamaka z materacem. Było fajne połączenie, bo na tym materacu było ciepło. Tylko nie zwróciłem uwagi na jedną rzecz, że mój hamak jest strasznie, taki materiał jest bardzo śliski i materac też jest bardzo śliski. I co się wydarzyło? Gdzieś około drugiej trzydzieści e, obudziło mnie zimno. I zacząłem się zastanawiać, E, dlaczego mi tak zimno w plecy? I co się stało z moim materacem? Dlaczego zeszło z niego powietrze? Ale po chwili jednak się kapłem, że nie zeszło z niego powietrze, tylko materac leży poza hamakiem <laughs> na ziemi. Po prostu wysunął mi się spod dupska w trakcie snu. I teraz wiem, po co są podpinki. I no muszę sobie zanabyć taką podpinkę, bo ona jest przyczepiona na zewnątrz i w niczym nie przeszkadza. A materac jest dobry jednak do, do namiotu, do spania na ziemi. Także takie moje oto spostrzeżenia co do spania w hamaku. A spało się? Pierwszy raz w życiu spałem w hamaku i obawiałem się, że będą mnie bolały plecy albo będzie coś niewygodnie. Nie. Można leżeć na boku, można na plecach. Nie, naprawdę było, było mega komfortowo. Także po, polecam i nie obawiać się, nie obawiać się hamaka. Słuchajcie, jadę i widzę pełno śmieci w rowie. I pytanie, bo czy to robią miejscowi, czy to robią turyści, którzy tu przejeżdżają? Ale nie rozumiem tego. Kto wywala śmieci z samochodu w trakcie jazdy? K F C, kubełek. Jakim trzeba być burakiem z brudną dupą, żeby wywalać ze swojego samochodu śmieci? Ale śmiecenie by się pewnie skończyło, jakby była taka porządna kara, na przykład dziesięć tysięcy. I zamiennie dla tych, co nie mogą zapłacić takiej kary za wywalanie śmieci z samochodu do rowu w lesie albo gdziekolwiek, na przykład wysprzątanie odcinka dziesięciu kilometrów. Jeszcze z kamizelką najlepiej taką, żeby było napisane tam, że sprzątam za karę. Co wy na to? I dojechałem na takie piękne i wielkie jezioro Gowydlińskie. Tak się nazywa. Bardzo ładne jeziorko. Takie widać, że chyba nawet na żaglóweczkę jest też ok, bo jest naprawdę spore. Tak to się jedzie! Jaka długa ta górka! I mamy Lębork. No i zostało mi jeszcze tylko dziesięć kilometrów. Już się będę witał z Bałtykiem. Rondel, zaraz zobaczysz, jak wygląda Bałtyk. Ty nigdy jeszcze nie widziałeś. No i już dojeżdżamy. Można powiedzieć ostatnie metry tej przygody.
No i dojechaliśmy z rondlem <laughs> nad Bałtyk i właśnie się jeszcze wyładował telefon. No takie życie.
Michał Miłowski. Cześć. Wspaniały syn dwóch pedałów. Gratulacje.
Ale wujo dał radę.
A, dziękuję.
Wszystkiego dobrego, miło Cię widzieć.
Pięknie.
Dziękuję. Moja żona dotarła.
No i tak.
Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał, tak jak i cały wyjazd. Proszę, dajcie znać w komentarzach, czy to było coś dla Was interesującego, inspirującego, czy nie. Ja tymczasem, jak wiecie i wspominałem na samym początku, to był dla mnie test. Test przed Wanoga Gravel dwa tysiące dwadzieścia trzy, który odbędzie się drugiego czerwca na Kaszubach, gdzie mam do przejechania sześćset kilometrów, dziewięćdziesiąt godzin. Dlatego już dzisiaj chciałem Was zaprosić na film z podsumowania mojego wyjazdu, właśnie tego wyjazdu, gdzie przedstawię Wam, jakie będę robił zmiany w jedzeniu, w piciu, w ekwipunku, w noclegu. No mam spore przemyślenia co do tego i dlatego tym bardziej się cieszę, że wybrałem się w ten wyjazd właśnie z Poznania na Bałtyk, bo wyciągnąłem naprawdę sporo z tego wszystkiego wniosków i oczywiście z Wami chciałem się nimi wszystkimi podzielić. Także, tak jak wspominałem, zapraszam Was w najbliższą środę o godzinie szesnastej na mój kanał MiłoszTV. I cóż, pozdrawiam Was serdecznie, Michał Miłowski, hej!